Się wydaje przynajmniej.
A wpadłeś, stary, w takie coś, że patrzysz teraz już mocno na liczby, które jakby są teraz wysokie i ofiarą.
Nie. Teraz na Twitchu, teraz miałem 35 tysięcy w piku.
Teraz już myślę, że by mu się opłacało ciebie wyzywać bardziej.
W poprzednim miesiącu byłem top 1, jeżeli chodzi właśnie o pik.
Gratulujemy.
W topce jestem Twitcha teraz na pewno. Te streamy są dodatkiem, chociaż przynoszą mi naprawdę duże pieniądze już.
Tak.
Wolę z siebie pajaca robić i to więcej pieniędzy na pewno przynosi niż jak inżynierowanie. Że nie ma reklam opłacalnych. Jak ja za jednego streama z takimi, no teraz wynikami średnią powiedzmy z 12 tysięcy, za jednego streama z reklam otrzymuję, no w przeliczeniu na polskie to będzie 1000 zł, to jest i tak mało.
Okej.
I wtedy mógłbym wyciągnąć z jednego streama z samych reklam z 5-6 tysięcy. Jest spoko, dokładając do tego donate, czyli tam powiedzmy 20-30 miesięcznie. Dając deale, to nie może nie będę mówił liczb.
A czyli co, barierę 100K uda ci się przebić jakoś teraz? Już przebiłeś może miesięcznie, czy nie?
Możliwe, że był taki miesiąc.
No to.
I ostatnio na IRL-ach to jest content zrobienia sobie zdjęć, bo nie mam, na przykład taki niuans pójdę, to nie mam w ogóle, nie mogę się ruszyć.
Już się trochę zmieniło, nie?
Teraz w ogóle jak idę w tamte rejony bez streama, to też się nie mogę, się wydaje przynajmniej.
No to. A wpadłeś, stary, w takie coś, że patrzysz teraz już mocno na liczby, które jakby są teraz wysokie i.
Nie. I to więcej pieniędzy na pewno przynosi. Zapłacili całkiem dobrze.
Czyli
Niger.
No ciężko.